Dzisiaj będzie o Kanadzie, o kraju, w którym przyszło mi mieszkać już od ponad 30 lat. I nie tylko o Kanadzie, o pewnym fragmencie, o takim wydarzeniu, które zwykle w krajach, gdzie przypływ jest dość duży, jest przypływ imigrantów, określa się mianem asymilacja. To nie jest dobry pomysł. Dowodem na to jest właśnie Kanada. Tutaj też był taki moment, kiedy władze tego państwa, jeszcze młode wówczas, bo to miało miejsce kilkadziesiąt lat temu, postanowiły zasymilować miejscowych ludzi, aborygenów, Eskimosów, Indian, z kulturą białych ludzi, przybyłych tutaj białych ludzi. Jesteśmy zupełnie inni od nich pod każdym względem, i kulturowym, i fizjologicznym. Opowiada o tym w świetnej książce, wydanej swojego czasu w serii Dookoła Świata w Polsce, pisarz kanadyjski Farley Mowat napisał książkę Ginące Plemie. To jest smutna książka, bardzo ciekawa, ale smutna. Opowiada o tym, jak biali ludzie postanowili zasymilować Eskimosów, żyjących daleko na północy. Nie mieli w ogóle kontaktu z naszą kulturą i z naszą fizjologią również, bo problem polegał na tym, że w ramach takiej pomocy i troski postanowiono pomóc tym Eskimosom żyć, bo oni się żywili czym? Mięsem karibu, mięsem, które łatwo było tam zdobyć na dalekiej północy. Wędrują tam dotychczas ogromne stada, liczące dziesiątki tysięcy zwierząt, stada tych karibu i nie zwrócono wówczas uwagi, że w składzie mięsa karibu istnieją wszystkie elementy potrzebne do tego, żeby organizm człowieka żył. Tutaj tego nie zauważono i dostarczyli mąkę. Mąka zabiła bardzo dużo ludzi, zlikwidowała, można powiedzieć, całe rody i plemiona. Ich metabolizm, ich organizmu tego nie przyjmował. Książka Mowata jest przepiękna, opowiada o dalekiej północy, o tym, jak się tam żyje, jak sobie ci ludzie radzą i opowiada o tym konflikcie, jak to biali ludzie postanowili z dobrego serca pomóc im i jakiej narobili szkody. Tą książkę kupiłem w 1972 roku, kawałek czasu temu. Jeszcze nawet do głowy mi nie przychodziło, że będę mieszkał w kraju tego pisarza i tych ludzi.